Daleko do kosza mają, co?
Tak, kurwa. Najlepiej najebać, najebać.
Tak, tym bardziej, że kosz pod nosem.
Aż niemiło się ćwiczy, jak tak najebany.
No.
A jeszcze myślą, że im to da energię.
<laughs> Skrzydeł.
Nie pijcie, nie pijcie tego gówna. No i dobra, wariaty, wariatki. Siemanko, witamy się w niedzielę. Niedziela, dzisiaj dzień sądu. Wybory w naszym pięknym kraju. To już chyba mogę gadać, bo to już będzie cisza wyborcza minie, nie?
Tak, chyba tak, no.
Mam nadzieję, że zagłosujecie mądrze. Najważniejsza jest Polska, kurwa, nic więcej. No a co, my dzisiaj z Patrycją mieliśmy gdzieś jechać, się połazić, ale ten tydzień pogoda jest taka tragiczna, że głowa mała. Co chwilę nam pada deszcz, świeci słońce. Wczoraj wie wieczorem, o Patrycja poszła się kąpać, znaczy się wieczorem jak wieczorem. No, to padał grad u nas w Sanoku i to taki sporo. piętnaście minut takiego intensywnego. No a dzisiaj witamy w świątyni drążków. <laughs> I dzień sądu tak samo, dzień wyborów i dzień sądu.
<laughs> I się okaże.
Myślę, to będzie dobry dzień dzisiaj, żeby sprawdzić swoje, swój rekord. Eee, od tamtego nagrania minęło bodajże chyba dwa miesiące, muszę dokładnie sprawdzić, ale pewnie ponad troszkę. No i co, ćwiczyłem regularnie. Czy nie wiem, czy regularnością można nazwać dwa razy w tygodniu, ale więcej czasu nie miałem. No i dwa razy w tygodniu starałem się trenować na drążkach, reszta no to boks i tak dalej. No i dzisiaj postaram się pobić rekord. Ostatnio było dwadzieścia razy na bicepsa i trzydzieści razy na e, dipy, czyli na tricepsa. Choćbym miał tu, nie wiem, siedzieć kurwa do wieczora, no to dwadzieścia jeden muszę podciągnąć i trzydzieści jeden musi wlecieć, nie? Bo to...
Ohoho, to za pierwszym razem ci się uda.
<laughs> Też mi się tak wydaje, czuję. Chociaż ostatnio coś w bicepsa zrobiłem, jakby delikatnie naciągnąłem. Miałem tydzień takich może mniej intensywnych treningów. Nie były takie wymagające jak zawsze, ale czuję, że ręka w miarę się goi, to... No co, ja się rozgrzeję i...
I zaczynamy zabawę.
Tak.
Troszkę się rozwala, ratuję ją jak mogę. <laughs> Drażni mnie to w tej skakance, polepiłem to, bo nie wiem, czy będzie widać na kamerze.
No.
Ma takie strzępy i na przykład jak mi się doklei do dresów, później robi taką, nie że dziurkę, tylko takie zadarcie. I tak mnie to irytuje, że głowa mała.
Tak, w sumie możecie dać znać, jaka skakanka jest dobra. Bo Mateusz się zastanawia, żeby kupić jakąś lepszą.
Ze skóry bydlęcej chyba, no jest najlepsza.
Ze skóry?
Taki jakby rzemyk.
Mhm, możliwe, bo ta się, tak jak mówisz, ona się łamie po prostu.
On jest... Znaczy się, on miał taką powłokę, ta powłoka plastiku się starła i teraz zostaną takie druci.
No.
No ja was rozgrzeweczką nie będę męczył, bo to raczej będzie nudne. Jest taki kopiuj wklej, standard w miarę dla mnie. Pokażemy wam główną część treningu, znaczy pobijania próby rekordu. No i co? Zanim pooglądacie film, to możecie napisać, ile dar, dam radę razy się podciągnąć. O, jest takie coś właśnie.
O tym Mateusz mówił.
Skuty, a dalej sobie skaczę.
Że ci skarpetki nie zdarło.
A te skarpeteczki od Patrycji mamusi, niemieckie.
Trzeba dbać.
Co? A ja, dlatego tylko do nagrywek je biorę.
Trzeba dbać.
Ja się Patrycji w kapturze bez, ona gada wy.
<laughs> Jeszcze jakbyś kominiarę ubrał, to by było <laughs> ekstra.
Nie miałem czasu iść. Nie miałem czasu iść do barberka, ale w tym tygodniu to zrobię. No bo w środę jedziemy z chłopakami Gawry Krosno na sparingi, ale Patrycja nie da rady pewnie tego nagrać, bo będzie w pracy.
No i na koniach będę też w środę. To, to nie dam rady.
No i dobra. No i z tego co zauważyłem, na przykład jak trenujemy, to ludzie mm, chcą osiągać sukcesy, znaczy chcą być jakoś w mega topce, aczkolwiek dawać od siebie jak najmniej. Nie da się takich rzeczy zrobić. Trzeba poświęcać dużo czasu na trening, ogólnie cokolwiek trenujecie, szachy, nie wiem, Boks, balet i tak dalej. To po prostu to musi być wasz styl życia. Trzeba się zdrowo odżywiać, wysypiać, regenerować. To nie jest tylko tak, że przyjdziecie, zrobicie trening i, i będziecie nie wiadomo jacy. Nie? To jest, tak jak mówię, styl życia. Tak jak Max to mówił, to nie jest sprint, to nie jest, mówi, maraton. To musicie długi proces, jest taki przygotowań i tak dalej.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Rozgrzewka rzecz święta.
Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.
Okieneczko pogodowe się robi na naszą nagrywkę. To...
Fajnie, no. Tak jak sprawdzamy pogodę, to takie jest kombo. To, co je pokazują, to w ogóle jest na odwrót.
No to co? Zaczynamy, wariaty, wariatki. Au!
Mateusz ubrał strój, strój Hulka, tak się śmiejemy z tego stroju.
Śmiejemy. Bardziej bym powiedział, że ty się śmiejesz niż ja.
<laughs>
Ja jeszcze go nigdy nie nazwałem Hulkiem, tylko ty.
Jak? <laughs> Dzisiaj go nazwałeś?
No jak? No bo ty gadałaś, to powiedziałem. Tak jest.
<laughs> Doda ci mocy.
Forma tak się robi. Jak?
Forma na lata. Nie na lato, tylko na lata.
Na lata. O. <clears throat> Dobra. Koniec wygłupów. Idziemy.
Oto chwila prawdy. Wierzę w ciebie, zrobisz pięć więcej.
Jak zrobię pięć więcej, to będę zadowolony już. Dzisiaj nie będę nic trenował. Będzie niedziela taka.
Leniwa. Dobra.
No bo nie mam żadnej magnezji, ani nic. Padało. Czekaj sekundę. Trzeba przygotować. Nie ma tak, że sobie przychodzicie.
Na gotowe.
Na gotowe. To jest ni chuja, no. To nie tędy droga. Nie ma co zwlekać. Nie ma co przyciągać. Albo będzie progres, albo będzie kurwa regres. Jak będzie regres, to nie będzie nagrywki.
Będzie. Dobra, a ja liczę głośno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeden, dwa, trzy, cztery, piętna, szesna, siedemna, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy,
Mamy to kurwa!
Dwadzieścia cztery.
Mamy to, kurwa, Paty.
Mamy to.
Mamy to. Samo nic się kurwa nie zrobi.
Dwadzieścia pięć. Dwadzieścia sześć.
A jest! Jest! Ale już tyle chyba.
Oj, to dużo się nie pomyliłam.
A! O, zajebiście.
Super.
Sześć progresu. Ale mnie wypompowało. Strasznie.
Brawo ty.
O, fajnie.
Ale ja dobrze obstawiam w sumie.
Tak. Jeden mówiłaś, kurwa, więcej.
No to tak, żeby cię, wiesz, troszkę rozdrażnić, żebyś nabrał takiej mocy.
Fajnie. Tak bicki urosły po spompowaniu.
No i teraz będzie tricek za chwilkę, jak odpoczniesz.
Tak. Teraz muszę odpocząć. To z pięć do dziesięć minut mnie spompowało, jestem zadowolony. Fajnie. Także chłopaki, jak oglądacie, trenować, trenować dwa miesiące, sześć razy więcej do rekordu to jest. Fajnie. Mega. No i dobra. Bicepsik zaliczony, jestem bardzo zadowolony. Teraz dipy i uciekamy do domku odpoczywać. Nawet jak dipy nie pójdą, aczkolwiek jak biceps zrobił progres, to triceps tym bardziej mi się wydaje. Na dipach było trzydzieści, no to tutaj liczę około czterdzieści, tak lekko w sumie. Znaczy się lekko jak lekko. Z wysiłkiem, aczkolwiek powinno iść. Zapraszam.
Tutaj już Mateusz podchodzi z bardziej spokojną głową.
Tak, bo zaliczyłem na bicepsa, to
Dobra, to ja też pewnie głośno będę liczyć.
tak, i szybciej trochę.
Dobra. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy,
Licz normalnie. Normalnie.
dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Mamy to. Tak jak czułem.
Trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć,
Teraz trójkami liczę.
trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery i czterdzieści pięć.
Na tym zakończył.
To ty, to sporo chyba.
piętnaście więcej.
piętnaście więcej, no, bo ja już się pogubiłam. Uuu, to jest...
Brawo. Jak jest?
Jest dobrze.
No i co? Polecam. Zapraszamy do subskrypcji, do udostępniania, do udostępniania, <laughs> lajkowania, no i komentarze. Fajnie, że jesteście. Będzie jeszcze fajnie, jak będzie was jeszcze więcej. Robimy to dla was, my dla was, wy dla nas. Uff. Trenować, trenować, głupotami się nie przejmować. Nie słuchać opinii innych, robić to, co uważacie za słuszne. Tak ma być.